W programie wracamy do domu z ogrodem, który już znamy. Jeśli lubimy spędzać czas w takim otoczeniu, to na pewno będziemy chcieli w nim także przyjmować gości. Tym razem o swojej koncepcji kuchni w ogrodzie opowiada architekt Łukasz Kilarski, który jest zwolennikiem gotowania na świeżym powietrzu.
Bardzo często, jeśli chodzi o rozplanowanie funkcji w ogrodzie, jak nam klienci zlecają zaprojektowanie ogrodu, to zwracamy uwagę na to, że w ogrodzie tak naprawdę, w tej przestrzeni, która jest nasza, ważni jesteśmy my. Jeśli sobie stworzymy komfort korzystania z tej przestrzeni, to siłą rzeczy będziemy chcieli przebywać bliżej natury. Pojawiły się na rynku kuchnie, które są już takimi jak gdyby wyciągniętymi wręcz z wnętrza. Tylko że te kuchnie mają zupełnie inne parametry. Do tego stopnia, że może na nich leżeć śnieg, nic im się nie stanie. Możemy tam schować rzeczy, takie, które w domu w zasadzie na nich nie ma miejsca. I możemy mieć w takiej kuchni zlewozmywak, możemy mieć grill elektryczny, grill gazowy przykrywany. Przede wszystkim możemy mieć blat roboczy, czyli do takich wnętrz przy domach z nowoczesną architekturą. Już jest na rynku cała masa producentów, którzy nam oferują naprawdę świetnej jakości produkty.
Tam, gdzie się gotuje, jest gorąco, nie stawiajmy więc pieca pod drzewem, bo będą z niego spadać liście. Zaplanujmy wokół paleniska niską roślinność z korzyścią dla ogrodu i dla nas.
Przede wszystkim zioła. Jest cała masa roślin, które pachną, które też używamy w kuchni, więc możemy się otoczyć tymi roślinami. One potrafią wydzielać swój zapach przy delikatnym wietrze, albo na przykład wieczorem pachną, więc też mogą to być kwiaty, nawet maciejka ślicznie wydziela woń swoją w tej porze wieczornej. No i generalnie rośliny, które też są dekoracyjne, no bo chcemy przebywać jednak w tych kolorach.
Ogród to wizytówka naszego domu. To, jak wygląda, świadczy nie tylko o wyczuciu smaku, pozycji społecznej i zasobności, ale także wiele mówi o tym, jaki mamy stosunek do przyrody. Jeśli zagląda do niego jeż, to znaczy, że urządziliśmy ogród przyjazny naturze, że jesteśmy z nią blisko. Jeż to nasz sprzymierzeniec w walce ze szkodnikami naszych roślin, bo zjada ślimaki, larwy i poczwarki owadów. Upoluje także małego gryzonia. Często się też zdarza, że podczas ogrodowej wędrówki podjada z miski naszych domowych pupili. Czyż nie jest to uroczy obiekt obserwacji?